Mimo takiej pogody, czyli taka troszeczkę chmury, trochę, troszkę słońca, moja instalacja hybrydowa niestety słabiutko produkuje energię, ponieważ potrzeby klimatyzacyjne nie są zbyt wysokie. Magazyn ten własny jest pełniutki i pokażę Wam za chwilkę, co zrobiłem, żeby naprawdę zoptymalizować produkcję z tego magazynu, z tego, z tej hybrydy i tego magazynu. Zrobiłem to, że podłączyłem to cudowne urządzenie, które Wam bardzo polecam, jeżeli macie instalacje hybrydowe elektryczne i nie macie gdzie magazynować energii, Fossibot F trzy tysiące sześćset. Podłączyłem go i dzięki temu, że ma taką regulację, tutaj możemy regulować moc, z jaką, ile możemy maksymalnie energii z sieci pobierać. Ja go ustawiłem na osiemset watów i mogłem dodatkowo pobrać energię, która była w tym momencie, znajdowała się i tak w panelach fotowoltaicznych, tylko że te panele fotowoltaiczne tej energii nie były w stanie mi dostarczać, bo nie miały odbioru. Nikt od nich tej energii nie chciał, ona się totalnie, totalnie mar-, mar-, marnowała. Naładowałem sobie ten magazyn energii i teraz idę naładować nim samochód. Takie troszkę działanie naokoło, no ale dzięki temu jest sytuacja, mogę sobie po prostu w sposób lepszy to zobaczyć. Czemu tak stawiam pionowo? Ponieważ jest obojętne prawdopodobnie temu urządzeniu, czy jest pionowo, czy poziomo. Tu mamy w tym momencie gniazdka elektryczne i też na pewno, tak samo jak ja, zastanawiacie się, czy uda się bezpośrednio energię z tego magazynu dać do samochodu. To jest hybryda ładowana z gniazdka, także o, tu ją podłączę. Czy będę musiał użyć mojego cudownego interfejsu, który poprawi tak standard tej energii, że na pewno do auta wejdzie. Zobaczymy. Oprócz tego, że to mieści w sobie cztery kilowatogodziny energii, ma bardzo szybkie ładowanie, bo jeżeli ustawimy go tutaj moc na dwa tysiące dwieście watów, to nam się naładuje w ciągu dwóch godzin i możemy mieć magazyn energii. I dzięki temu możemy, tak jak ja, obciążyć, dociążyć te panele fotowoltaiczne, które mają potencjał, bo mają dwa kilowatogodziny w piku energii od wschodniej strony, ale tej energii tak naprawdę rano nie miało co brać. Co zresztą pokażę Wam, bo każdy panel ma Tigo rejestrator, optymalizator i dzięki temu mogę każdy panel w każdej porze dnia i nocy dokładnie sprawdzić, ile energii dały te super panele fotowoltaiczne. I dlaczego tak mało? A dlatego tak mało, ponieważ klimatyzator ten i dwa inne nie potrzebowały energii, bo rano nie musiały chłodzić powietrza. Teraz potrzebują energii, ale mamy już tą energię zmagazynowaną i w tym magazynie w środku, i zmagazynowaną w tym Fossibocie. Testujemy go.
Urządzenie jest w stanie trzy tysiące sześćset watów wygenerować, czyli ponad piętnaście amperów. Dołożymy mu jeszcze to trzy i pół kilowata. Energii starczy na tyle minut. osiemdziesiąt pięć procent. Przy takim poborze energii przez dwa grzejniki elektryczne. Poszło. Test braku uziemienia, czyli nie jesteśmy w stanie bezpośrednio z niego zasilać samochodu elektrycznego ani innych urządzeń, które mają inteligentny system zabezpieczeń. Ale momencik, poczekajcie. Zastosuję taki interfejs. O, dokładnie coś takiego wpiętego w przedłużacz. Dlaczego nie mogę wpiąć tego tutaj albo tutaj? Ponieważ są trzy niezależne gniazdka i jakby nie dałoby mi nic zwarcie L jeden z kablem neutralnym. A tu już na tym jednym wyjściu, na tym jednym gniazdku, jak zewrę, no to wtedy tutaj będzie już dobre uziemienie i zerowanie i system się uruchomi. Włączę i w tym momencie miga nam, czyli auto się ładuje. Auto się zaczęło ładować. Tutaj mam silne słońce. tysiąc, tysiąc sto watów. I idziemy zwiększyć moc ładowania w samochodzie. Prąd ładowania maksymalny. Tyle maksymalnie może dać nam z tego jednego gniazdka energii. Auto się ładuje. Zobaczycie, jeżeli bym podłączył do kolejnego gniazdka teraz jeden kilowat, to by też urządzenie było w stanie mu dostarczyć kilowat. Każde gniazdko daje maksymalnie dwa i pół kilowata.
I niech się ładuje, niech się ładuje i następnie jak się rozładuje, przeładuje cały do samochodu, będę mógł znowu naładować nawet z tego słońca, z tej mojej hybrydy to urządzenie. Jeżeli nie podłączę do falownika hybrydowego urządzenia, to ta energia po prostu nie zostanie pobrana z paneli fotowoltaicznych i ją utracę. Także pod tym względem Fossibot jest bardzo wygodny, łatwy w przenoszeniu, łatwy w ustawieniu i naprawdę jest bardzo ciekawym magazynem energii, niedrogim. cztery kilowatogodziny energii mieści w sobie, trzy tysiące sześćset watów może dawać energię jednorazowo. I ma coś takiego jak o, wyciągana rączka. Dzięki temu można go bardzo łatwo przemieszczać, przenosić. A skorzystam z tej rączki, żeby pokazać Wam, co to fajnego jest. Czyli tak, regulacja mocy ładowania. Mam osiemdziesiąt, zobaczcie, osiemdziesiąt procent. Dałem za dużą moc, za dużo pokręteł. Mam osiemdziesiąt procent naładowania już tego akumulatora. osiemdziesiąt sześć procent. Tutaj mamy wyjście dwieście trzydzieści woltów dużej mocy, bo aż trzy tysiące sześćset watów, czyli mogę naprawdę gdzieś, gdzie potrzebuję energię, spawarka, jakieś prace budowlane, czy fajna impreza na zewnątrz, w górach, czy ładowanie samochodu, tak jak teraz. Następnie mamy tutaj wyjście zapalniczkowe dwunastowoltowe, wyjście tego typu aż dwudziestopięcioamperowe dwunastowoltowe, zwykłe wyjścia i U S B od stu watów, dwadzieścia watów, dwadzieścia, dwadzieścia i wyjścia U S B zwykłe C trzy zero. Ale najważniejsze jest to kółko. Inne konkurencyjne rozwiązania mają możliwość ograniczenia ener-, prądu do ładowania. Czyli jeżeli to jak teraz nie chciałbym, żeby on pobierał z sieci energetycznej więcej niż czterysta watów, no to w normalnym przypadku musiałbym wejść w sterowanie i elektronicznie znaleźć ustawienie i ustawić mu, żeby maksymalny pobór energii z gniazdka był na poziomie czterystu, sześćset, osiemset watów. W tym przypadku mam potencjometr na zewnątrz i w bardzo łatwy sposób jestem w stanie ograniczyć maksymalną moc, którą on pobiera z gniazdka. Jeżeli dam mu pełną moc, w moim przypadku jest to, w tym przypadku jest to dwa, dwa tysiące czterysta watów, to cały ten magazyn naładuje się w ciągu dwóch godzin. Czyli jeżeli potrzebujecie gdzieś energię, macie mało czasu, podłączacie do takiego gniazdka siłowego, dajecie ładowanie pełną mocą i w ciągu dwóch godzin dysponujecie czterema kilowatogodzinami energii elektrycznej, które możecie wykorzystać nawet przy grillu elektrycznym, przy nagłośnieniu muzyki, przy telewizorze, w plenerze i tak dalej, i tak dalej. Razem z tym urządzeniem otrzymałem taką torbę.
w której znajduje się pokrowiec, żeby się to nie kurzyło. Znajduje się wyjście na panele fotowoltaiczne, czyli to, co teraz ja u siebie na balkonie ładuję z fotowoltaiki balkonowej. Podobne urządzenie, też Fossibota, to można ładować to. To wpinamy tutaj z tyłu. Zobaczcie, mamy z tyłu wejścia związane z ładowaniem. Zapalniczką samochodową możemy ładować to urządzenie. Co ciekawe, mamy latarkę. Możemy oświetlać sobie teren przy tym urządzeniu, ale nowością jest magnetyczna latarka. Bardzo jasna latarka, którą możemy po prostu wziąć z sobą i nią poświecić. I ona oprócz tego, że ma tutaj żarówkę bardzo jasną, dodatkowo ma jeszcze tutaj źródło jasnego światła. Także możemy to postawić gdzieś. To się ładuje poprzez U S B C. Jest przewód dany również z tym urządzeniem. I o, magnetycznie trzyma się w tym miejscu. Także tyle, jeżeli chodzi o Fossibota. Bardzo wygodna sprawa, tym bardziej właśnie wtedy, kiedy mamy zasilanie, tak jak u mnie, solarne, hybrydowe i no nie wiadomo, co z tą nadwyżką energii robić. Zamiast kupować dodatkowy magazyn energii, który jest przydatny, jest konieczny zresztą przy takich urządzeniach i systemach jak u mnie, to w, w, w niższej w sumie cenie, w niższej cenie niż taki magazyn możemy kupić magazyn energii na kółkach, przejezdny, który możemy wykorzystać oprócz magazynowania energii w domu, my możemy go wykorzystać jako źródło energii w, poza, poza domem, jako U P S, czyli jeżeli podłączymy do niego komputery, mamy pracę biurową w domu i potrzebujemy mieć dużą ilość energii, nie kupujemy zwykłego U P S-a, wykorzystujemy to urządzenie. W razie zaniku napięcia w sieci pojawi się od razu prąd w trzech gniazdkach elektrycznych, które zasilą nam zarówno komputer, jak i monitory i inne urządzenia. A duża moc, którą to daje urządzenie, czyli trzy tysiące sześćset watów, spowoduje, że naprawdę możemy wszystko, co jest na prąd, zasilić. Czy grzałkę elektryczną, czy komputer, czy spawarkę.